Nieważne jest, ile masz lat, wśród przyjaciół nie jesteś sam. Gdy razem z nami odkrywasz świat, ramię w ramię stojąc nie jest nic straszne nam. Śmiej się, ucz się, razem z nami baw się, co dzień coś nowego przydarza się nam. Dołącz do nas, szybko trampki włóż i w domu pod jabłonką czas zobaczyć się już.
Halo, babciu!
Halo? Halo?
Babciu, halo, halo!
Nie, nic nie słyszę.
Mój telefon nie działa.
Bo przecież brakuje w nim kabla.
O, racja. Możemy użyć tego?
O, dobry pomysł.
Hej, David, pomóż nam zrobić telefon.
A będą na nim jakieś gry?
Nie.
To nie, dzięki.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wejdźcie.
Proszę.
Hej! Ach, wybacz nam proszę spóźnienie. To był szalony dzień.
Popatrzcie na to. Robimy własny telefon.
<laughs> Mnie też by się taki przydał, ale muszę już uciekać.
Nie zatrzymujemy cię.
Do zobaczenia. Pa.
U taty wszystko okej?
Właśnie, wyglądał na zabieganego.
Eee, zgubił swoją komórkę.
Może pożyczyć moją.
To poważna sprawa. On jej używa prawie do wszystkiego, a bez niej zupełnie nic nie będzie mógł zrobić. W telefonie ma kalendarz, w którym zapisuje terminy spotkań i godziny wizyt. A co jeśli czekają na niego pacjenci, a on o tym nie wie? I co ze zdjęciami, które ma na telefonie? Straciliśmy na zawsze zdjęcie tortu, który zrobiłam mu na urodziny. A co jeśli umówił się na kolację z przyjaciółmi, ale się spóźnia, a pada deszcz? Jak ma się z nimi skontaktować?
Nie martw się, Lejlo. Telefon na pewno się znajdzie. Wszyscy czasami coś gubimy.
Tak, tylko że tak naprawdę...
O nie!
Co się stało?
Przegrałem. Teraz muszę zacząć poziom od samego początku.
No dobra, myślę, że czas, żebyśmy wyszli na zewnątrz i zażyli trochę ruchu.
Mm.
Wszystko w porządku, Leila?
Tak, albo i nie.
Opowiesz mi?
No, mój tata zgubił swój telefon i...
Zgubił swój telefon?
Tak!
Więc musi go znaleźć.
Tak, ale...
Trafiłaś na właściwą osobę. To brzmi jak sprawa dla detektywa Sam. Najpierw musimy poszukać wśród rzeczy znalezionych.
Trochę wątpię, żeby tam był.
Nie zaszkodzi sprawdzić. O, spójrz, tam jest mój tata. On zawsze wszystko znajduje i odkłada do swojego warsztatu. Chodźmy.
No sama nie wiem sam.
Rozwiążmy tę sprawę.
Ach, znalazłem.
Telefon?
Nie. Długopis pizza.
Długopis pizza?
Tak, to długopis w kształcie kawałeczka pizzy. <laughs> Dostałem go na urodziny. Szukałem go od dawna.
Tutaj nie znajdziemy telefonu taty.
Myśl pozytywnie, Lejlo. Kiedy byłem w waszym wieku, to mój wujek dał mi zegarek. Był duży, czerwony, z krokodylem na tarczy. Uwielbiałem ten zegarek. Ale pewnego dnia obudziłem się i nigdzie nie mogłem go znaleźć. Byłem bardzo zmartwiony. Powiedziałem o tym rodzinie i znajomym i wkrótce wszyscy go szukali. Po tygodniach poszukiwań zorientowałem się, że cały czas był w kieszeni mojej kurtki.
Przynajmniej go pan nie stracił.
Tak, ale było mi trochę wstyd, kiedy musiałem się przyznać, że miałem go przez cały czas.
Kiedyś Bella zgubiła swojego pluszaka i szukałyśmy go wszędzie. Okazało się, że leżał za jej łóżkiem przez cały ten czas. Pani Katie nie była zachwycona.
Tak, cóż, czasami rozwiązanie jest prostsze niż się wydaje. Czekaj. Twój tata zgubił komórkę dziś rano, więc tu jej nie ma. Może upuścił ją gdzieś na osiedlu.
Okej, nowy plan. Chodź ze mną.
Ale sam!
Okej, drużyno, przyjaciel potrzebuje pomocy. Znacie go wszyscy, ponieważ to po prostu tata Leili. Zgubił telefon, zatem pomóżmy mu go znaleźć. Czy ktoś ma jakiś pomysł?
Możemy przeszukać wszystkie miejsca, w których dziś był.
Ale gdzie dzisiaj był?
No, rano odprowadzał was do szkoły, więc musiał wyjść z domu, pójść po Maliego, a później po Sam.
Ale pamiętam, jak mówił mi dzisiaj, że w drodze do naszego domu potknął się na chodniku i prawie wylał na siebie całą herbatę.
Aha, skoro miał kubek z herbatą, to znaczy, że musiał odwiedzić kawiarnię pani Flo.
Dobrze myślisz.
Będzie dużo szybciej, jeśli się rozdzielimy. Ja, Leila i tata pójdziemy do kafejki pani Flo. Babcia Zainab, Mali i David pójdą poszukać niedaleko miejsca, w którym się potknął. Moment, gdzie jest David?
Um, jest w środku. Gra na komórce babci Zainab.
David!
Jeszcze chwila! Prawie skończyłem!
Ach, dobra, drużyno, bierzmy się do pracy.
Najlepszy kumpel nie zostawi cię, gdy czarne myśli wokół kłębią się. Pomoże przetrwać najtrudniejszy czas. Przyjaciele budzą radość w nas. Przyjaciele budzą radość w nas. Najlepszy kumpel nie zostawi cię, gdy czarne myśli Wokół kłębią się, to może przetrwać najtrudniejszy czas. Przyjaciele budzą radość w nas. Przyjaciele budzą radość w nas. Przyjaciele budzą radość w nas.
Macie coś?
Nie, jeszcze nic. A wy?
Ani śladu telefonu.
Hmm, ta sprawa jest trudna.
Nie poddawajmy się. Zawsze jest jakieś wyjście.
Spójrzcie, to pani Amira. To nasza dzielnicowa, prawda?
Tak, mama nam na pewno pomoże.
Nie! To znaczy, może poszukamy najpierw u ciebie w domu sam?
Lejlo, wszystko w porządku?
Nie.
Możesz mi wszystko powiedzieć. Od tego są przyjaciele.
Ja wiem, gdzie jest telefon taty.
Wow, to świetna wiadomość! Twój tata się ucieszy.
Nie! To znaczy, jeśli mu powiem, będzie na mnie zły.
Czasami trudno jest powiedzieć prawdę, ale to zawsze najlepsze wyjście.
Ale prawda jest taka, że to moja wina. Odkąd David zaczął grać na komórce babci Zainab, nie miałam się z kim bawić. Ta gra to był jego nowy przyjaciel. Ja też chciałam nowego przyjaciela, więc pożyczyłam telefon taty bez pytania. Chciałam się tylko trochę nim pobawić, pokazać go w szkole i zaraz oddać tacie. Ale jak tylko wyciągnęłam go w klasie, zanim komukolwiek pokazałam, pani go zauważyła i mi go zabrała. Powinnam go była odebrać po lekcjach, ale się bałam. Próbowałam powiedzieć tacie, ale wszyscy byli już zajęci poszukiwaniami.
Ojej, przepraszam, Lejlo. Tak mnie zajęło bycie detektywem, że nie dałam ci szansy na wytłumaczenie. Wiem, że to nie będzie łatwe, ale powinnaś powiedzieć tacie.
Chodź, Lejlo. Muszę zabrać cię do Maliego. Twój tata ma cię stamtąd odebrać, prawda?
Co się stało?
Muszę powiedzieć mojemu tacie coś ważnego, ale boję się.
Ojej, zauważyłam, że byłaś dzisiaj trochę smutna. Chcesz się tym podzielić? W porządku, nie musisz. Ale wiesz, czasami najtrudniej jest powiedzieć coś, co jest naprawdę bardzo ważne.
Ale czy musiała się pani kiedyś do czegoś przyznać?
Tak, wiele razy. Posłuchaj, to mi przypomina coś, co wydarzyło się mnie i tacie Maliego kilka lat temu. Pewnego dnia wyszłam z domu, a on pożyczył mój laptop bez pytania o zgodę. Próbował go włączyć, ale ekran się nie zapalał. Więc myślał, że go zepsuł. Czuł się bardzo winny i przez cały dzień próbował go naprawić.
Kiedy wróciłam do domu, wzięłam laptop, żeby znaleźć przepis. Nadim nie mógł dłużej ukrywać prawdy. Poprosił, żebym usiadła. Był bardzo zmartwiony. Widziałam krople potu na jego czole. W końcu zebrał się na odwagę, podał mi mój komputer i powiedział, że go zepsuł. Zorientowałam się, że ekran wcale nie jest zepsuty, tylko przyciemniony do zera. <laughs> Śmialiśmy się, że tak się zamartwiał bez powodu. Gdyby powiedział mi prawdę wcześniej, oszczędziłby sobie tego całego stresu.
Cześć! Wybacz spóźnienie, Zainab. To był szalony dzień, przez to, że...
Wiemy, Steve. Wszędzie szukaliśmy twojej komórki.
O, nie, znaczy... Dziękuję, ale nie chcę wam zawracać głowy. Szukałem go wszędzie, więc teraz zgłoszę to Amirze. Może ona mi jakoś pomoże.
Tato, to byłam ja.
Nie rozumiem.
Wzięłam twój telefon do szkoły i nauczycielka się zezłościła i mi go zabrała.
Dlaczego mi nie powiedziałaś?
Przepraszam. Próbowałam, ale wszyscy byli tak zajęci szukaniem go, że się przestraszyłam. Chciałam ci go zwrócić, zanim się zorientujesz. Nie chciałam, żeby przepadły ci wszystkie spotkania w pracy czy ze znajomymi, ani żebyś stracił wszystkie zdjęcia.
No, może tego unikniemy, jeśli nadal jest w szkole.
Może zadzwonię do sekretariatu?
Będę wdzięczny, Zainab.
Przepraszam.
Słuchaj, cieszę się, że się przyznałaś, ale trochę mnie zaskoczyłaś i będziemy musieli o tym porozmawiać.
Bo wiesz, czułam się wykluczona.
Oczywiście bardzo pani dziękuję. Tak, zaraz go odbierze. Jeszcze raz dziękuję.
Aha, rozumiem.
Dyrektor mówi, że cały dzień próbuje się z tobą skontaktować.
Czyli mają telefon taty?
Tak, i można go dzisiaj odebrać.
Co za ulga, prawda?
Tak.
Dobrze, że się udało. Czego nie powinnaś była robić?
Nie powinnam była go pożyczać.
Ani zabierać go do szkoły.
Ale obiecuję, że już nigdy nie pożyczę niczego od nikogo, zanim nie zapytam, czy mogę.
Ale wiesz, ten brak telefonu przez cały dzień nie był taki zły. Dzięki temu więcej rozmawiałem z ludźmi twarzą w twarz. Chyba powinienem spędzać mniej czasu z telefonem.
To brzmi dobrze, tato.
Tak, chodź do mnie.
Odzyskaliście go? To dobrze.
Dzięki za pomoc, Zainab.
Nie ma za co. Myślę, że słusznie postąpiłaś.
Dryń, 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 dryń. Odbierz telefon, Lejlo.
Halo? Hej, Leila. Sam powiedziała mi, co się stało. Przepraszam, że wolałem się bawić na komórce, a nie z tobą. Już w porządku, Davidzie, ale ta gra jest świetna. O, ta.
A ty ciągle w nią grasz? Znam o wiele lepszą wersję tej gry.
Serio?
Serio. Potrzebne są do niej karty, a ty odłóż ten telefon na bok.
Przyjaciele budzą radość w nas. Przyjaciele budzą radość w nas. Przyjaciele budzą radość w nas.
Stop!
Rety! Laila jest szybka! Znalazłeś godną przeciwniczkę, Davidzie.
Dziękuję, że pomogłaś mi powiedzieć tacie prawdę.
Zgadzam się z babcią Zainab. Postąpiłaś słusznie. I cieszę się, że David znów się z nami bawi.
Ja też.
Jesteś świetną kumpelą.
A ty dobrą przyjaciółką, Sam. <laughs>